Dziś jest dzień zbawienia. Dziś jest dzień uzdrowienia. Często ludzie mówią, no tak, chcę się modlić za chorych, ale czy Bóg tego chce? Czy to jest dzisiaj? A może w Bożym czasie? Bóg uzdrawia w swoim czasie, kropka. Ale kiedy jest ten Boży czas? Kiedy jest czas, żeby być zbawionym? Jeśli na przykład powiesz komuś, słuchaj, Bóg chce cię zbawić, ale nie wiem, czy to jest dobry dzień, spróbujemy, zobaczymy, kropka. Poproś Boga o przebaczenie swoich grzechów, ale jeśli to będzie dobry dzień, możesz zostać zbawiony. Ale wtedy nikt nie mógłby być zbawiony. Tak samo jest z uzdrowieniem i chciałbym o tym z wami porozmawiać w tej kapsule. Dzień dobry, nazywam się David Théry. Jestem założycielem francuskojęzycznej szkoły posługi ponadnaturalnej, która jest darmową szkołą online na tym kanale YouTube. Znajdziesz tu nauczania, jak posługiwać się darami duchowymi, mocą Ducha Świętego w imieniu Jezusa dla dzieci Bożych w twoim codziennym życiu. Jestem tutaj, aby was wyposażać, aktywować, inspirować świadectwami, ale także mówić o bardzo praktycznych, życiowych sprawach, żebyście i wy mogli doświadczać chwały i mocy Boga w swoim życiu i wokół siebie. A więc, jeśli jeszcze tego nie zrobiliście, chciałbym wam polecić moją książkę Uzdrawiać chorych. Możecie pobrać sto pierwszych stron, hm, do odsłuchu, przepraszam, nie do słuchania Boga, ale na stronie guerrilles malades kropka com. Link znajdziecie w opisie tego filmu guerrilles malades kropka com. Odkryjecie tam między innymi, jaka była moja droga, kiedy byłem pastorem, który nawet nie wierzył w uzdrowienie. Nie modliłem się za chorych, nawet nie wierzyłem, że Bóg wciąż uzdrawia. I wierzyłem w tego typu kłamstwa. Czy to jest czas Boga? Czy Bóg tego chce? I te wszystkie bzdury. Może też was tego nauczono, ale to są kłamstwa. A kiedy zacząłem wierzyć w to, co naprawdę mówi Biblia, czyli że Bóg uzdrawia, że Bóg się nie zmienił, że Jezus się nie zmienił, że to ten sam Duch Święty, który był na Jezusie, to ten sam Duch Święty, który jest na mnie, że Bóg zawsze jest pełen miłości, zawsze jest pełen współczucia i zawsze blisko tego, kto cierpi i wciąż chce uzdrawiać. Zacząłem modlić się za chorych i widziałem uzdrowienia. I dlatego ta książka nie tylko opowiada moją historię w pierwszym rozdziale, ale przede wszystkim wyjaśnia wam, jak wy również możecie zobaczyć uzdrowienia, ponieważ Bóg chce was użyć. Jezus powiedział, oto znaki, które będą towarzyszyć tym, którzy uwierzą. Kropka. Nie pastorom, nie apostołom międzygalaktycznym, ale tym, którzy uwierzą. Jeśli jesteś dzieckiem Bożym, wierzysz w Jezusa, to ty również możesz zobaczyć uzdrowienia, nakładać ręce w imieniu Jezusa i uzdrawiać chorych. Regularnie otrzymuję świadectwa od osób, które mówią, to się stało, pastorze, przeczytałem, pobrałem. Po dwóch rozdziałach zacząłem się modlić i widzę uzdrowienia. Widziałem, jak ktoś wyszedł ze śpiączki. Modliłem się za mojego kuzyna, za sąsiada, za kolegę z pracy. Są uzdrowienia. Chwała Jezusowi. Dziękuję za te nauczania. Kropka. Więc to jest czas Boga. Cóż to za historia z tym czasem Boga? Czasami ludzie mówią, i mówię to z zapałem, z pasją, ale jednocześnie z wielką miłością i szacunkiem, bo rozumiem, że jeśli w to wierzycie, to dlatego, że gdzieś wam tego nauczono. Ja też w to wierzyłem, bo mnie tego nauczono.
Ale musiałem się z tego wyrwać, musiałem odrzucić te kłamstwa, żeby zobaczyć uzdrowienia. A tak naprawdę, czym jest ten czas Boga? Przede wszystkim trzeba zrozumieć, że kiedy Jezus w Ewangelii Łukasza, rozdział czwarty, udał się do Nazaretu, do synagogi i przeczytał ten słynny fragment z Izajasza, powiedział tak: Duch Pana jest nade mną, ponieważ mnie namaścił. Przeczytał ten tekst, otworzył zwój Izajasza i przeczytał fragment z Izajasza. Duch Pana jest nade mną, ponieważ mnie namaścił, abym głosił dobrą nowinę ubogim. Posłał mnie, abym uzdrowił tych, którzy mają złamane serce, abym ogłosił więźniom wyzwolenie, a niewidomym przywrócenie wzroku, abym wypuścił wolnych uciśnionych, abym obwołał rok łaski od Pana. Trzeba dobrze zrozumieć, że rok łaski nie trwał trzysta sześćdziesiąt pięć dni, zgoda? Już sam fakt, że posługa Jezusa trwała dłużej niż rok, trwała trzy i pół roku na ziemi. Uczniowie kontynuowali ją po nim. Więc, kiedy tutaj mówią o roku łaski, chodzi o otwarcie sezonu, okresu, ery łaski od Pana. Następnie Jezus zwinął księgę, oddał ją słudze i usiadł. Wszyscy obecni w synagodze mieli wzrok utkwiony w nim. Wtedy zaczął do nich mówić: dziś spełniły się te słowa Pisma, któreście właśnie usłyszeli. Kropka. A więc rok łaski od Pana jesteśmy w nim. Dobrze, to się jeszcze nie skończyło. W rzeczywistości zakończy się to dopiero na końcu świata. Kiedy nastąpi sąd ostateczny, nie będzie już łaski, to koniec. Ot tyle. Co to więc oznacza? To znaczy, że nie musimy czekać na odpowiedni moment, żeby modlić się za chorych. To znaczy, że można się modlić podczas spotkania w kościele, można się modlić przy kawie ze znajomymi, można się modlić wieczorem z dziećmi, możecie się modlić. Możecie modlić się w środku nocy za swoje dzieci albo za współmałżonka. Możecie modlić się przez telefon, możecie modlić się przez e-mail, możecie modlić się przez WhatsApp, możecie modlić się bezpośrednio, nakładając ręce. Możecie modlić się w poniedziałek, wtorek, środę, czwartek, piątek, sobotę, a także w niedzielę. Możecie się modlić, niezależnie od tego, czy to dla was dobry, czy zły dzień. Możecie się modlić, czy macie na to ochotę, czy nie, czy czujecie pragnienie, czy nie, czy odczuwacie obecność Boga, czy nie czujecie nic. Bóg chce uzdrawiać. Dziś jest czas zbawienia. I to także jest dobre dla tych, którzy pragną być uzdrowieni. Może jesteś chory i mówisz, tak, ale w swoim czasie, wierzę w obietnicę Boga, ale w swoim czasie Bóg mnie uzdrowi, kropka. Ale Bóg chce cię uzdrowić teraz. Nie musisz czekać, aż Bóg się zdecyduje. To od ciebie zależy, by przez wiarę uchwycić się tego i powiedzieć, Panie, przyjmuję, decyduję się wierzyć teraz, że mnie uzdrawiasz, kropka. Przyjmuję Twoje uzdrowienie w imieniu Jezusa. Niech ta choroba opuści moje ciało, niech torbiele znikną, niech guzy odejdą, raku opuszczasz moje życie, trzustko funkcjonujesz normalnie w imieniu Jezusa, rozkazuję teraz tej rwie kulszowej, by ustała w imieniu Jezusa, ponieważ to przez Jego rany zostałem uzdrowiony.
Dziś jest właśnie ten czas zbawienia i uzdrowienia. I to jest bardzo ważne, żeby to sobie w pełni uświadomić, bo zaraz zdradzę wam pewien mały sekret. Widzimy w księdze Izajasza, w rozdziale pięćdziesiątym trzecim, że Jezus wziął na siebie nasze cierpienia, nasze grzechy, kara, która przynosi nam pokój, spadła na Niego, więc to właśnie dzięki temu możemy być przebaczeni, a przez Jego rany zostaliśmy uzdrowieni. Widzimy w tym wersecie, Izajasz pięćdziesiąt trzy, wersety cztery i pięć, że zbawienie jest otoczone, objęte przez uzdrowienie, że uzdrowienie obejmuje zbawienie. To jest pakiet Jezus na krzyżu. Jezus nie cierpiał najpierw z powodu naszych chorób, a potem po jakimś czasie umarł. Nie, to wszystko wydarzyło się jednocześnie. On cierpiał za nasze choroby, został złamany z powodu naszych grzechów, uchm, i możemy być przebaczeni oraz uzdrowieni. A więc czasami, jeśli wierzycie w jakieś kłamstwa, żądajcie sobie pytanie, czy to działa w odniesieniu do zbawienia? Czy mogę powiedzieć to samo w kontekście zbawienia? Czy na przykład można komuś powiedzieć, to nie jest dobry dzień, żeby być zbawionym? Dzisiaj jest poniedziałek, Jezus zbawia tylko w niedzielę. Czy można powiedzieć, słuchaj, dzisiaj jest dzień nieparzysty, więc Jezus nie uzdrawia. Jezus dzisiaj nie zbawia, więc musisz poczekać do jutra. Nie, jeśli ktoś, kiedy łotr na krzyżu konał, Jezus nie powiedział mu, słuchaj, teraz jestem zajęty, właśnie umieram za ludzkość, dla ciebie jest już za późno. Powiedział mu, jeszcze dziś będziesz ze mną w raju. A więc czas Boga to jest dzisiaj. Bóg jest w wiecznej teraźniejszości. Dla Boga nie ma przeszłości, teraźniejszości ani przyszłości. Bóg jest w wiecznej teraźniejszości. I widzimy też w drugim liście do Koryntian, rozdział szósty, werset drugi, to apostoł Paweł mówi, cytuję Izajasza i powie, oto w czasie łaski wysłuchałem cię, w dniu zbawienia przyszedłem ci z pomocą. A więc to Paweł cytuje Izajasza. I teraz Paweł podsumowuje i mówi, otóż teraz jest czas łaski, teraz jest dzień zbawienia. I widzimy w Grece słowo sozo, które nie jest użyte konkretnie w tym wersecie z Izajasza, ale w Biblii często, gdy pojawiają się uzdrowienia, używane jest słowo sozo, które oznacza zbawiony, uzdrowiony, uwolniony to greckie słowo. A więc uzdrowienie, zbawienie, uwolnienie to wszystko jest częścią tego, co Jezus chce uczynić w naszym życiu, ponieważ to właśnie On zdobył na krzyżu. On ogołocił moce ciemności, abyśmy zostali uwolnieni, poniósł nasz wstyd, poniósł nasze ciężary, poniósł ciężar naszego grzechu, gniew Boży spadł na Niego. A więc to jest dzisiaj. Jeśli do tej pory mówisz, ale na co mam czekać, żeby zacząć modlić się za chorych? Nie czekaj dłużej, to Bóg na ciebie czeka. Jezus już wszystko wykonał. Może mówisz, ale na co mam czekać, żeby zostać uzdrowionym? Na nic. Możesz być, możesz zostać uzdrowiony teraz, możesz przyjąć uzdrowienie, możesz zbliżyć się do Jezusa. Jezusie, dotykam Cię teraz, przyjmuję Twoje uzdrowienie, rozkazuję temu bólowi, żeby opuścił moje ciało.
To przypomina mi ten fragment z Dziejów Apostolskich, kiedy etiopski junek mówi do Filipa, ewangelisty, ale co stoi na przeszkodzie, żebym został dziś ochrzczony? Filip odpowiedział mu, no cóż, nic. I ochrzcił go od razu. Nie powiedział mu, poczekaj do jutra, zobaczymy. Nie, ochrzcił go natychmiast. Bóg jest Bogiem dzisiaj, Bogiem teraz. I modlę się teraz za was. Jeśli masz problem w swoim ciele, połóż rękę tam, gdzie cię boli, a jeśli boli cię wszędzie, połóż rękę na głowie. I modlę się teraz w imieniu Jezusa, aby ból opuścił twoje ciało. Duchu Święty, przyjdź. Niech przyjdzie twoje królestwo. Niech twoja wola, która jest uzdrowieniem, spełni się teraz w ciele tych, którzy oglądają to wideo. Rozkazujemy bólom, by odeszły, organom, by funkcjonowały prawidłowo, a wszystko, co nie powinno być w ciele, by zniknęło. Torbiele, guzy, przerzuty, zakrzepy, zwyrodnienia, artretyzm. Dziękuję Ci, Jezu. Błogosławię was, błogosławię was, błogosławię was. W imieniu Jezusa. Amen. Zachęcam was do oglądania moich transmisji na żywo o uzdrowieniu, nawet jeśli oglądacie je z opóźnieniem, naprawdę są tam szczególne momenty, kiedy głosimy i modlimy się za chorych, są świadectwa, ludzie, którzy zostali uzdrowieni, tysiące osób, które były tam, by się modlić, i są świadectwa, pojawiają się regularnie, świadectwa ludzi, którzy zostali uzdrowieni, oglądając te transmisje. To wszystko jest na tym kanale YouTube, wszystko jest za darmo. I nie zapomnijcie pobrać mojej książki Uzdrawiaj chorych, abyście i wy mogli zmienić swoje myślenie, zacząć myśleć jak Bóg, bo uzdrowienie to Boży pomysł. To Bóg wpadł na pomysł, żeby uzdrawiać chorych. A w niebie nie będzie już chorych. Chwała Jezusowi. A więc dziś jest dzień zbawienia. Przejdźcie do działania. Zostawcie mi krótki komentarz. Napiszcie, czy ten film was zainspirował, czy dowiedzieliście się czegoś nowego. A może i wy kiedyś myśleliście, że trzeba czekać na Boży czas, a potem zmieniliście swoje myślenie i teraz widzicie uzdrowienia albo zaczęliście wierzyć, że Jezus chce was uzdrowić teraz i zostaliście uzdrowieni. Zostawcie mi krótki komentarz. Wiem, że wiele osób zostawia prośby modlitewne pod tym filmem. Nie modlę się za wszystkich, dobrze? Ale jeśli zostawicie swoją prośbę modlitewną i oglądacie ten film, spójrzcie na jedną z próśb, które się tam pojawiły i pomódlcie się za tę osobę. Powiedzcie, modlę się za ciebie i napiszcie swoją modlitwę, bo jesteśmy tu wszyscy razem, uczymy się modlić i chcemy zobaczyć chwałę Bożą. Niech Bóg wam błogosławi. Do zobaczenia wkrótce.